Prokuratura ujawniła nowe fakty. Ryszard Rynkowski pojawił się w miejscu śmierci żony. Ryszard Rynkowski przechodzi trudne chwile. W czwartek 18 września zmarła jego żona Edyta. Ciało kobiety znaleziono w ich brodnickim mieszkaniu. Teraz prokuratura ujawniła, co piosenkarz zrobił tuż po jej śmierci. Odeszła żona Ryszarda Rynkowskiego. Wiadomość o tym, że żona Ryszarda Rynkowskiego nie żyje, poruszyła niemal całą Polskę. Media podały te informacje w czwartek, 18 września 2025 roku. Tak, potwierdzam, że chodzi o Edytę Rynkowską, żonę pana Ryszarda Rynkowskiego. Na miejscu zdarzenia oczywiście były przeprowadzone czynności w niezbędnym zakresie, przekazała rzeczniczka prokuratury w rozmowie z przywołanym portalem. Warto dodać, że służby ratunkowe pojawiły się w domu artysty w godzinach popołudniowych, a około 15:30 oficjalnie stwierdzono zgon jego żony. Na miejscu obecni byli lekarz oraz prokurator dyżurny z Brodnicy, którzy wykonali pierwsze czynności. Z dotychczasowych informacji wynika, że przyczyną śmierci mogły być kłopoty zdrowotne, jednak sprawą zajęła się prokuratura, aby dokładnie zbadać okoliczności tragedii. Teraz na jaw wyszło, co muzyk robił tuż po śmierci 52-latki. Oto szczegóły. Prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie śmierci Edyty Rynkowskiej. Prokuratura Okręgowa w Toruniu postanowiła ujawnić szczegóły dotyczące tej tragedii. W rozmowie z Plejadą rzeczniczka śledczych, Izabela Oliver, podkreśliła, że na obecnym etapie wykluczono udział osób trzecich w całym zdarzeniu. Wczoraj na miejscu była policja, prokurator i lekarz, który stwierdził zgon i na tamten moment wykluczył udział osób trzecich. Były przeprowadzone oględziny miejsca ujawnienia zwłok, jak i samych zwłok zewnętrzne. Natomiast lekarz nie poda przyczyny zgonu, jeśli nie będzie oględzin wewnętrznych, czyli popularnie mówiąc, sekcji, powiedziała w rozmowie z cytowanym serwisem przedstawicielka toruńskiej prokuratury. To jednak nie wszystkie istotne ustalenia. Prokuratura poinformowała również, że ciało zmarłej zostało zabezpieczone, a sekcję zaplanowano na poniedziałek, 22 września 2025 roku.
Zwłoki zostały zabezpieczone i sekcja została ustalona na poniedziałek na godzinę 9:00, dodała. Co Ryszard Rynkowski robił tuż po śmierci żony? Rzeczniczka toruńskiej prokuratury przekazała także, że w chwili zdarzenia w mieszkaniu, obok Edyty, znajdował się jej mąż, Ryszard Rynkowski. Z tego powodu artysta ma zostać przesłuchany, a śledczy nie wykluczają, że stanie się to jeszcze dziś. Tak, był na miejscu, ale na ten moment nie wiem, czy został już przesłuchany, przekazała prok. Oliver. Jak udało się ustalić dziennikarzom Faktu, do mieszkania w Brodnicy, gdzie zmarła żona Ryszarda Rynkowskiego, artystę przywiozła jego córka z pierwszego małżeństwa, Marta. Dodajmy, że w nocy na temat śmierci matki wypowiedział się syn zmarłej Edyty Rynkowskiej. Na swoim profilu na Facebooku Ryszard Rynkowski Jr. opublikował około godziny 1:30 poruszający wpis. Dodał zdjęcie swojej zmarłej mamy i napisał tylko trzy wyjątkowo wzruszające słowa. Kocham cię, mamo, gwiazdka.